Także dzień dobry, naszagdynia.eu. Jesteśmy na przejeździe kolejowym w ciągu ulicy Puckiej, w pobliżu skrzyżowania z ulicą Chylońską i czekamy na otwarcie szlabanu. Jak często pan jeździ tą trasą?
Codziennie.
Codziennie. W jakich godzinach?
Rano, po południu i czasami wieczorem.
I jak długo pan musi stać?
No czasami pół godziny, albo ze 40 minut na przykład, jak jest dłuższa kolejka.
Jak pan myśli, dlaczego tak jest?
Ponieważ cały czas są szlabany zamknięte i nikt nie pomyślał o żadnym rozwiązaniu, żeby to zrobić.
A co można by było zrobić, żeby tą sprawę poprawić?
No ja myślę, że tu tunel, tak jak jest w Wejherowie pod przejazdem, byłby najlepszym rozwiązaniem.
A dlaczego takiego tunelu tutaj nie ma, jak pan myśli?
Nie mam pojęcia. Może Gdynia <laughs> cienka w gotówkę.
Pan jest gdynianinem?
Gdynianinem jestem. Tak jest. Całe życie, od urodzenia, 31 lat.
Utrudnia to panu w jakiś sposób życie?
No tyle to, że paliwo się marnuje i czas.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Bardzo proszę.